W czerwcu w Galerii Literackiej przy BWA w Olkuszu gościł Jacek Hugo Bader. Jest to reportażysta, felietonista Gazety Wyborczej, no i jednocześnie bardzo wielki podróżnik. Kilka lat spędził w Związku, no nie w Związku Radzieckim, w Rosji przecież, bo przecież to się zmieniło. Podróżował tam <laughs> i sobie pisał różne rzeczy. Spotkanie było bardzo ciekawe, gdyż już na samym początku autor jakby tak chciał zniwelować ten dystans między publicznością a sobą. No i przede wszystkim przestawił stolik, za którym siedział, bo mówił, że żeby to nie dzieliło taka przepaść tego stolika między nim a publicznością. Przybliżył się, poprosił też, żeby publiczność się przybliżyła.
Zrobiliśmy pierestrojkę, prawda? Jest zupełnie inaczej teraz. Ja nie będę musiał używać mikrofonu, Państwo też nie będziecie musieli używać mikrofonu, to jest zawsze coś, co przeszkadza. Tak jak stół, nigdy mnie nikt nie posadzi za stołem, nie ma mowy. To pan Olgierd powiedział o tym przebieraniu się za bezdomnego, za żebraka, za bezdomnego. Rzeczywiście w latach 90., na początku lat 90. coś takiego zrobiłem, ale nie tylko dlatego, że lubię się przebierać. No rzeczywiście lubię się przebierać. No. Ten sam numer powtórzyłem 15 lat później. Chciałem zobaczyć, czy będzie różnica, czy coś się zmieniło w tym wszystkim. Ceny były nieporównywalne, bo w międzyczasie zaszła ta denominacja i te 4 zera skreślili, prawda? Ale to tam mniej więcej te same pieniądze były. Był ten tak zwany strudel, gorący strudel jabłkowy z lodami, więc zamówiliśmy to samo. Słuchajcie, no to tam opowiem wam. Więc przyszliśmy, pan kelner się nam ukłonił w pas, nie wiem, wyglądaliśmy strasznie, taka wielka ludzka torba w pas, wiecie, nie? Jak to wygląda w torbie moja kołdra, z którą się nie rozstawałem, żeby ktoś mi nie buchnął. No więc pokazał nam miejsce, powiedzieliśmy, że my tutaj nie chcemy, że my chcemy tam, gdzie obrusy są. No, oczywiście, proszę bardzo, na obrusy. No i prawda, poprosiliśmy kartę, znaleźliśmy, że jest strudel, to się strasznie ucieszyli, bo wzięliśmy jeden strudel i dwie łyżeczki. A co się stało? Dlaczego dwie łyżeczki? No bo córcia ma urodziny właśnie. I nie kłamaliśmy, rzeczywiście ma, a które urodziny? No 21. A moja córcia kelner mówi, wczoraj miała 22 urodziny. Mówi, jak słodko, no. I zanim ten strudel gorący przyjechał, no to przyniósł nam taką michę orzeszków. My nie mamy pieniędzy, dajcie spokój. Później soki nam przyniósł jeszcze takie na te picie. No i później to wszystko tam objedliśmy, dostaliśmy ten strudel, zjedliśmy strudel, ja wyciągam te pieniążki, on przychodzi, niech się pan nie denerwuje, nie ma pan pieniędzy, pan nie płaci. No nie słodkie? No córcia mi się rozpłakała, no naprawdę, no że ludzie tacy dobrzy są. I on mówi, zapraszamy jeszcze, przyjdźcie do nas.
Jacek Hugo Bader. Jest autorem książki Biała Gorączka, jest autorem filmu Korespondent z Polszy, w którym właśnie podróżuje chyba bodajże po Ukrainie i tam opisuje całą rzeczywistość Ukrainy. Film bardzo ciekawy, dostępny w internecie.
Bo tam jest wieczna zmarzlina, która ciągle pracuje. Wiosna, jesień to jest praca, bo ona odmarza i zamarza. Bo tam już metr, półtora pod ziemią jest ta wieczna zmarzlina. To jest, więc to tam nie można tam niczego trwałego, mocnego na tym budować. Nie wiem, jakby Amerykanie na Alasce jakoś sobie z tym poradzili. Rosjanie mówią, że nie można i że się nie da. No ale to nie moja sprawa, ja się nie znam na budownictwie lądowym. Natomiast oni, także to jak ktoś padł, to go kładli i zasypywali. Także pół miliona ludzi tam leży jak nic, proszę Państwa, na tej drodze. Tak głupio się po tym jedzie, muszę wam powiedzieć. A wiecie, co się robi najgłupiej? Tak na początku, później to, ja później przywykłem.
Było bardzo ciekawie. Jest to bardzo sympatyczny człowiek. No i jest to człowiek taki bardzo otwarty, wydaje mi się, na ludzi. Może stąd bierze taką siłę do tego podróżowania, rozmawiania z ludźmi napotkanymi na swojej drodze, podczas swojej wędrówki.
I później oni jeszcze jak wyjdą z tego transu, to oni jeszcze przez jakiś czas mają możliwość jakby widzenia tych duchów. I on mówi, no właśnie tak, on tak siedział taki znękany na takim starym fotelu, ja tam do niego coś przyszedłem, coś tam od niego chciałem, coś tam do niego zagaduję. A on właśnie mówi, że o, to jeszcze nigdy nie widział takiego anioła stróża, nie? Mówię, a co jest? No to no mówię, ten twój anioł stróż. Mówię, a co nie tak? On mówi, bo taką ma fryzurę. A to jest prawdopodobnie ktoś z twojej rodziny. No, on tego nie wie, prawda? No, widzi ducha jakiegoś, nie? Który ma postać człowieka. No, ale prawdopodobnie to jest kobieta, bo to wcale nie jest oczywiste, że mężczyzna musi mieć mężczyznę, może mieć kobietę. To nie ma, bywa tak i tak, nie ma na to reguły, ale ten twój duch to jest prawdopodobnie ktoś z twojej rodziny, chyba nawet twoja babka. Mówię, skąd wiesz? Mówię, nie wiem, tak mi się wydaje. Mówię, a co on teraz robi? No słyszy, że mówimy o niej, to się uśmiecha zwyczajnie. Jakby trzeci, jakby, że on jakby widzi normalnie, a mówi, ale co jest nie ta, a jak ona wygląda? Ja pytam. A on mówi, no właśnie to dziwne, bo ona ma coś takiego, co nasze kobiety, nie wiem jak to się nazywa, on nawet mówi. Nasze kobiety tego nie używają, nie mają takie dziwne włosy, ma tak długie, ale tak oplecione. W taki jeden, mówię, warkocz. No może to się tak nazywa. Nie mógł sobie tego zmyślić przecież. Nie mógł wiedzieć, że moja babka miała warkocz, chodziła przez całe życie z jednym takim.